Witam serdecznie, program Przesłuchanie. Dzisiaj gość specjalny, siostra Mirona Turzyńska, koordynatorka projektu Ekstremalna Droga Krzyżowa Dziemiany. Witam serdecznie, szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Marta Grabatowska.
Witamy. I Krzysztof Węcki. Ekstremalna Droga Krzyżowa po raz pierwszy w naszej diecezji odbyła się rok temu.
Tak.
Teraz przed nami kolejna edycja. Proszę powiedzieć nam, czy wierni są zainteresowani taką wyjątkową, nietypową formą modlitwy?
Muszę powiedzieć z wielką radością właściwie, że Ekstremalna Droga Krzyżowa już w ubiegłym roku cieszyła się bardzo dużym zainteresowaniem. Wyglądało to mniej więcej tak, że na przykład z jednej rodziny poszła jedna osoba czy dwie, pozostałe były w lekkim strachu, zobaczymy, co to będzie, czy dacie radę. A w tym roku, oprócz tych dwóch, które na przykład były już osoby, pociągają następne, czyli zainteresowanie jest bardzo dużo, zapotrzebowanie również. W tej chwili na przykład trwają zapisy 4 dni dopiero i już ponad 200 osób zapisało się na nasze trasy dziemiańskie. Z tego wynika, że ta forma duchowości, ta forma przeżywania drogi krzyżowej cieszy się dużym powodzeniem i to jest taki fenomen, że rzeczywiście ludzie chcą czegoś więcej, czegoś bardziej ekstremalnie i myślę, że w tym roku ta liczba również będzie bardzo duża.
Nie jest to jakby łatwa droga, bo łatwiejszą drogą krzyżową jest pójść do kościoła, tak w piątek, parę razy przyklęknąć i iść do domu, tak? I byłem na drodze krzyżowej. Ale czytałem też takie świadectwa, że mówi, nie mam czasu w tygodniu, a to jest w nocy, to pójdę w nocy, bo akurat w nocy mam czas. Czy to tak faktycznie jest, czy to tak było?
Myślę, że to trochę też tak działa, dlatego że mówi się tak ogólnie, że ekstremalna droga krzyżowa to jest pigułka Wielkiego Postu, że w tę jedną wyjątkową noc właściwie można, to jest czasami 8-10 godzin marszu w nocy, przeżyć naprawdę, przede wszystkim poznać siebie, przekroczyć swoje słabości, w tych słabościach spotkać się przede wszystkim z Bogiem, a podczas drogi krzyżowej, to Pan tutaj wspomniał w kościele, rzeczywiście czasami jest tak, że momentami nie wiemy, czy która ta stacja, tak, że to się już skończyło, siedzimy w kościele, w ciepłym miejscu, w ławce, nie ma tego trudu fizycznego, a ta droga, nie dość, że jest trudna fizycznie, psychicznie, to jeszcze właśnie jest ta potężna dawka też ich takich emocji, bo ciemno, są różne takie miejsca, gdzie się czasami nie widzi, na przykład latarka zgaśnie i nie wiem, co robić. I to są właśnie te momenty, kiedy człowiek już nie może liczyć na siebie i wtedy właśnie woła: Panie Jezu, pomóż, bo ja już nie mogę. Czyli ja osobiście, przeżywając ekstremalną drogę krzyżową, mogę powiedzieć, że tak jak dotykam obecności Boga na drodze krzyżowej ekstremalnej, to nigdy nie dotknęłam Go tak mocno w czasie drogi krzyżowej w Kościele.
Do wyboru, właśnie chciałam jeszcze spytać, bo do wyboru są właściwie dwie trasy, prawda?
Ale
21 i 4, 24, 40, 28 i 41 kilometrów.
8.
No to musi być spore wyzwanie. Chyba trzeba się też przygotowywać do takiego marszu.
I dodajmy, że to odbywa się w milczeniu, gdzie całe nasze życie praktycznie jest wypełnione jakimś dźwiękiem, słuchawki, telewizja, radio, szum, a tu jest noc, cisza i milczenie.
<laughs> Dokładnie. Dokładnie. <clears throat> W ciągu tygodnia myślę, że jest trudno znaleźć taki czas, żeby tak spojrzeć też w głąb siebie, tak jak tu Pan wspomniał, praca, studia, ciągle jakieś tam zakupy, sprawy. I też można powiedzieć, że ci ludzie, którzy decydują się na ekstremalną drogę krzyżową, to niektórzy mówią, no szaleńcy, bo gdzie po całym tygodniu pracy, kiedy wszyscy są zmęczeni, czekają na weekend, a tutaj w piątek w nocy ruszają na drogę krzyżową. Tak jak Pani mówiła tutaj w tych kilometrach, rzeczywiście są przygotowane dwie trasy. Jedna jest ekstremalna, 41 kilometrów. Ekipa z Krakowa wyliczyła, że żeby doświadczyć naprawdę takiego totalnego wycieńczenia, zmęczenia, musi być to co najmniej 40 kilometrów. Jest to też na pamiątkę pobytu Jezusa na pustyni. Wielki Post ma 40 dni, czyli jakby jeden dzień to 1 kilometr. Dlatego mówimy, że ekstremalna droga krzyżowa to jest ta pigułka Wielkiego Postu. I taka droga to rzeczywiście jest ekstremalna. Można też zorganizować mniejsze trasy na wzór ekstremalnej, to tak zwane drogi na wzór ekstremalnej drogi krzyżowej, wtedy, gdy nie spełniają wszystkich standardów, bo to są pewne zasady, żeby być ekstremalną drogą krzyżową, tak? Musi być pełen rejon, w którym jest jedna przynajmniej trasa 40-kilometrowa, która wymaga minimum 8 godzin drogi. Muszą to być bezdroża, ciemności, poza takie tereny bezludne, najlepiej jakby jeszcze było jakieś błoto, jakieś takie ekstremalne miejsca. I przy takim rejonie mogą powstać właśnie te drogi na wzór dla osób, które są mniej może odporne, kondycję mają troszeczkę słabszą, ale chcą w tym uczestniczyć. Tego my wybrałyśmy 28 kilometrów, że to nie jest ani krótka, ani długa, ale na tej drodze również można doświadczyć właśnie tego, co na tej długiej 40-kilometrowej.
Każdy uczestnik otrzymuje mapę, otrzymuje odblaski, oznakowanie.
Tak. Tak.
Czy zdarzają się przypadki, że ktoś zboczy z trasy pomimo tego, że wie gdzie iść?
W ubiegłym roku miałyśmy na przykład, tak jak tutaj mam przygotowane, każdy uczestnik otrzymuje rozważania ekstremalnej drogi krzyżowej. One są co roku inne. W tym roku one będą pod nazwą Droga Przełomu. Rzeczywiście wyjątkowa droga w życiu. Dla każdego również mamy przygotowane taką opaskę, żeby sobie zapamiętać, to jest taka pamiątka udziału. Jak również to są takie już firmowe, że tak powiem, właśnie odblaski.
I w zeszłym roku każdy otrzymał mapę. Mieliśmy zrobione tak, że opis powiem, że jest ważniejszy niż mapa, on jest bardziej taki dostępny, żeby każdy sobie sam wydrukował. Okazało się, że uczestnicy bardzo szybko czytają, nie doczytują wszystkiego i nie wydrukowali sobie opisu i rzeczywiście część poszła bez opisu. Mało, ale zdarzyło się, że niektórzy zbłądzili z trasy. Szczególnie ci, którzy szli na końcu, bo na początku jak się idzie, to po prostu nie zwraca się uwagi, czy się skręca w prawo, czy w lewo. Była taka duża grupa, że jeden za drugim, za tymi światełkami się po prostu szło. Ale jeżeli ktoś został na końcu, no to potrzebował tego opisu. W momencie, gdy nie miał, no to mamy te właśnie telefony alarmowe. Były telefony, nie wiem gdzie jestem, jest ciemno, tu nikogo nie ma. Na to, którą stację ostatnią? No czwartą. Asfalt czy drogi są leśne, tak, to żeśmy potem musieli pomagać, ale też była policja, straż pożarna, która w razie czego czy podwoziła, czy tam naprowadzała, także doświadczenie uczy nas, że rzeczywiście musimy uczestnika, chociaż to nie jest naszym obowiązkiem, ale przygotować taki full, że tak powiem, ten pakiet, czyli w tym roku oprócz tego, co tutaj właśnie rozważań, tej opaski, odblasków, każdy uczestnik otrzyma również opis z mapą.
Ale jeszcze dodajmy, że w telefonach, no, to w sumie powinno być w ciszy, ale jest możliwość jakby ściągnięcia sobie aplikacji, która pokazuje, gdzie jesteśmy i dokąd mamy iść.
Dokładnie. Dokładnie. I również w tej aplikacji są rozważania, można po prostu, nie trzeba wyjmować za każdym razem, szukać tych tekstów, one są w aplikacji w telefonie. Jeżeli ktoś ma dobrą baterię, to może przez całą drogę iść i rzeczywiście GPS wskazuje i mówi, zboczyłeś z trasy, czy po prostu tak samo rozważania.
A czy w zeszłym roku zdarzyły się przypadki, gdzie ktoś nie dał rady, trzeba było zwozić na przykład z części trasy?
Tak, tak. Mniej więcej tak w połowie drogi były przypadki, że były odciski, że coś właśnie z łydką, nadwyrężenie było wielkie i w tym momencie akurat mieliśmy taki dyżur alarmowy, to był ksiądz proboszcz w Dziemianach, ksiądz jeszcze Adam Gadomski, który właśnie informował też, czy karetkę pogotowia i rzeczywiście ja wiem o 4 osobach, które zakończyły mniej więcej w połowie, ale to też wynikało z ich złego przygotowania do trasy. Rzeczywiście to nie były te buty, to nie były te skarpetki i chyba no tak, czasami to takie, że idzie się pod wpływem kogoś i niedokładnie się przygotuje. Ta trasa wymaga naprawdę, no takie, to jak wyprawa w góry. Jeżeli ktoś chodzi w góry, to wie, jak się należy do tej trasy przygotować. Wcześniej oczywiście, już teraz najlepiej, ktoś się decyduje ćwiczyć po prostu, czy z kijkami Nordic Walking, czy po prostu pochodzić sobie parę kilometrów dziennie i mieć przede wszystkim ten dobry sprzęt, odpowiednie obuwie, odzież. Pogody nie wiemy, jaka będzie, ale trzeba być na to przygotowanym.
A powiedzmy jeszcze, dlaczego Dziemiany? Bo trasa prowadzi z Dziemian do Kalwarii Wielewskiej.
Tak.
Ja po pierwszym spotkaniu z księdzem Jackiem Stryczkiem, bo trzeba powiedzieć, że to jest jego inicjatywa i to wszystko się rozpoczęło 9 lat temu w Krakowie, po spotkaniu z nim zafascynowałam się przede wszystkim duchowością, ideą samej ekstremalnej drogi krzyżowej, że właśnie poprzez te słabości, doświadczenie no, siebie, przede wszystkim poznanie siebie i spotkania Boga w tych trudnych momentach, zapragnęłam uczestniczyć. Ponieważ w tej chwili jestem w Orliku, na terenie parafii Leśno, spojrzałam sobie na mapę ogólnopolską i nie znalazłam żadnej trasy, która była w pobliżu. I wówczas pomyślałam sobie, skoro nasza diecezja ma tak przepiękną Kalwarię Wielewską, bo też jest zasada, że trasa ekstremalnej drogi krzyżowej musi doprowadzić do miejsca, które no, jest wyjątkowe. To ma być sanktuarium, czy kalwaria, czy nawet góra, jak gdzieś w Tatrach z krzyżem, tak? Więc pomyślałam sobie, na pewno celem jest Kalwaria Wielewska. Teraz z którego miejsca? No, powiem od razu, że ja pochodzę tutaj z tych terenów, urodziłam się w Dziemianach, to jest moja rodzinna miejscowość. Wiem, że żeby zorganizować tak potężną, że tak powiem, taki projekt, potrzebuję do tego też ludzi, którzy mi pomogą, żeby był życzliwy kapłan, żeby były władze miejscowe, samorządowe, żeby byli ludzie, którzy pomogą na przykład przy wydawaniu pakietów, to trwa kilka godzin, znakowanie trasy, przywożenie, no wiele rzeczy tych jest. Więc dla mnie naturalnym czymś było wybór Dziemian, bo wiedziałam, że tam mam zaplecze, tam jest też moja <laughs> rodzina, która mnie wspiera. I teraz trasa, tak? Do prostej linii z Dziemian do Wiela jest 12 km, więc to było za mało, więc zaczęliśmy szukać takich bezdroży, terenów leśnych, gdzie by można tę trasę przeprowadzić. No i oczywiście, gdy pojechałam na takie pierwsze spotkanie rok temu do Dziemian, znalazło się od razu też takich zapaleńców sporo, szczególnie uczestników Stowarzyszenia Błękitni Nordic Walking Dziemiany, Asia Stopa, to jest moja siostrzenica, moja siostra, tak prawda, to się od tego zaczęło i powstała grupa i zaczęliśmy, oni też w czasie treningu wchodzili po tych trasach i wybierali, tu jest dobrze, tu jest fajnie i stworzyliśmy te dwie trasy, dokładnie.
Sprawdzali, gdzie to się najlepiej sprawdzi po prostu. I udało się, to był dobry wybór Ziemi.
Udało się. <clears throat> Myślę, że tak, skoro ludzie odnaleźli małe Dziemiany na mapie i przyjechali z ponad 100 miejscowości rok temu, powiem, że były z daleka, z Poznańskiego, z Mazowieckiego, sama się dziwiłam, mając tam trasy na miejscu, przyjechali tutaj. Ale okazuje się, że ludzie uczestniczą od wielu lat w tej drodze i wybierają sobie co roku inną trasę. Także nie chodzą zawsze tą samą drogą, także patrzą też na mapie, jak się coś nowego pojawiło, no to tam jadą. Bo tak spotkałam się, czy potem pytaliśmy się, dlaczego akurat Dziemiany wybraliście. Dlatego, że to jest coś nowego i macie piękne tereny.
Nie są to tereny płaskie, tak, Kaszuby są przepiękne, więc przy okazji myślę, że to też jest promocja naszych pięknych jezior, lasów. W tym roku też te trasy uległy zmianie, ponieważ uczestnicy chcieli, żeby było troszeczkę bardziej ekstremalnie. Już wiedzą, o co chodzi, <laughs> więc już żeśmy troszeczkę dołożyli takich miejsc, zejść na przykład po skarpie, czy jakąś wąską ścieżką, troszeczkę wspinania. Znaleźliśmy też szczyt u nas dosyć wysoki, na który trzeba się wspiąć. Nigdy o tym nie wiedziałam, ale chodzenie w terenie pokazuje piękne, ukryte nasze takie miejsca.
14 stacji Drogi Krzyżowej w zimnie w nocy, w milczeniu. Czy są jakieś świadectwa z tej drogi?
Tak, jak kończy się Droga Krzyżowa, rok temu przynajmniej prosiliśmy o nadesłanie świadectw, ale powiem tak, oprócz tych nadesłanych świadectw, człowiek, który przeżył naprawdę ekstremalną drogę krzyżową, nie jest w stanie zachować tego przeżycia dla siebie. Nas na przykład sióstr szło ponad 20, my długo, długo o tym rozmawialiśmy. Kogo się tylko spotkało, człowiek się tym doświadczeniem dzieli. To nie jest tak, że to można zatrzymać w sobie. Te świadectwa są przepiękne. Nawet to, co Pan wspomniał, że ludzie uświadamiają sobie dokładne znaczenie poszczególnych stacji, ponieważ te rozważania są tak ułożone, spisane, żeby dotykały tego, co przeżywam na tej trasie, ale też najpierw jest, powiedzmy, część związana z Panem Jezusem i przeniesienie do mojego życia. To jest takie zatrzymanie, kiedy jest ta totalna cisza, kiedy mi nikt nie przeszkadza, ja sama przerabiam te rozważania, to jestem no, w pełni świadoma, gdzie idę, po co idę. Chociaż mówię, dla mnie rok temu samo to, że odpowiadałam za wiele odcinków tej ekstremalnej drogi krzyżowej, te prawie że 4 stacje, one dla mnie nie istniały, bo ja ciągle myślałam, czy już wszyscy wyszli, czy już tam było zamykane, czy już gdzieś tam jest wszystko przygotowane.
Od tej strony organizacyjnej po prostu.
Tak, i ja mówię, no Panie Jezu, pomóż mi, bo ja nie przeżyję tej drogi krzyżowej. I tak prawdopodobnie, tak mniej więcej koło 5. stacji zauważyłam, że zostawiłam już te sprawy organizacyjne i mogłam po prostu sama osobiście wejść w rozważania i w tę ciemną noc. No i powiem tak, że to milczenie, ono było bardzo budujące. Gdy nas, ja szłam w tej drugiej, długiej trasie, nas było ponad 500 osób, tak jakby tych ludzi nie było. Ja miałam wrażenie, że ja idę sama, a razem ze mną idzie oczywiście Pan Jezus. Ja wiedziałam, że idę w gromadzie, dużo ludzi, ale ja tak jakby ich nie było. Oni mi nie przeszkadzali, a wręcz to ich świadectwo było tak budujące, gdy ludzie padali na kolana, te krzyże, bo trzeba dodać, że trzeba iść z własnoręcznym zrobionym krzyżem, gdy zaczęli przytulać do siebie. Najbardziej chyba przeżyłam na Kalwarii Wielewskiej, gdy razem ze mną przyszło kilku chłopaków i tam na tej 12 stacji, w tym zamrożonej trawie, Po prostu rzucili się i leżeli krzyżem. Ja po prostu nie mogłam ze wzruszenia. To było coś niesamowitego. Oni po prostu jakby to wszystko nie istniało wokół nich, to nie wiem, co tam przeżywali, albo to głębokie przeżycie. Jeden z nich napisał, że to było pierwszy raz w życiu spotkał Boga. To mówię, jak się czyta te świadectwa, to są ciarki przechodzą, ogromne wzruszenie. Dlatego ja wszystkich niezdecydowanych jak najbardziej zapraszam. Też się zdarzyły, że szły osoby niewierzące. Była grupa, która ćwiczyła na przykład przed maratonem, <laughs> który się odbywa, chyba w kwietniu zaraz odbędzie na początku, 40-kilometrowy, to był dla nich też sprawdzian.
Rozgrzewka.
Rozgrzewka, tak. I jeden z nich właśnie napisał też świadectwo, że gdzieś tak po połowie, halo, tu nie chodzi o mój trening, o mój wynik, tu się coś dokonuje. Może usiadł sobie i zaczął myśleć. Inni szli, on już na czas, bo oni to na czas robią i tak dalej, mierzą. Usiadł i no jednak coś mnie tu sprowadziło, że idę tutaj, mogłem w innym miejscu to 40 kilometrów zrobić. No i też właśnie takie dotknięcie Boga, to jest naprawdę piękna sprawa.
A kto bierze udział? Bo ja sprawdziłam. W zeszłym roku najstarsza osoba miała 74 lata, najmłodsza 14.
Tak. Tak.
Nie ma ograniczeń wiekowych.
Normalnie mogą iść tylko osoby pełnoletnie. Niepełnoletnie idą tylko pod opieką dorosłych, czyli właśnie niepełnoletnie to albo idą z bratem, siostrą starszym, przeważnie też z rodzicami.
Mhm.
Zdarzały się też takie przypadki, że pełne rodziny uczestniczyły. To jest coś niesamowitego, gdy cała rodzina idzie. Myślę, że no, to świadectwo było bardzo czytelne. Najstarsze osoby tak, sama bałam się troszeczkę tych osób. Powyżej 70 okazało się, że doszli spokojnie. Też miałam takie fajne doświadczenie z tym najstarszą osobą. Ona pochodziła tam niedaleko nas, z miejscowości Kosobudy. Zadzwoniła, że chce się zapisać na ekstremalną drogę krzyżową, ale nie wie, jak to zrobić. A ja mówię, no, że trzeba po prostu wejść na stronę. Pan tylko zapamiętał, bo akurat dowiedział się o ekstremalnej drodze krzyżowej z pielgrzyma. No i tam była adnotacja, że wszystkie informacje są na Facebooku. I on nie wiedział i mówi tak: siostro, ja Facebooka nie mam, <laughs> nie wiem, o co chodzi, ale ja chcę iść. Ja tu od dziecka chodzę po grzybach, wszystkie drogi znam i proszę się nie martwić, jak ja gdzieś zbłądzę, to ja trafię do domu. Ja mówię, proszę pana, ale weź sobie jeszcze latarkę, rozważania. On mówi, siostro, ja wszystkie drogi krzyżowe znam na pamięć, ja nie będę nic czytał, bo nie będę widział, ja sobie pójdę sam. Nie spotkałam się z nim po drodze, spotkałam się z nim we Wielu. Nie wiem, jak szedł, czy szedł swoją <laughs> drogą, ale dotarł. Także to takie było też niesamowite przeżycie i jeszcze okazało się, że wziął ze sobą żonę, która nie chciała iść, ale przeszła.
Ale przeszło.
Myślę, że ją tam wspierał po drodze.
A powiedzmy w takim razie tak dokładnie, co trzeba zrobić, żeby się zapisać, żeby wziąć udział w tej drodze.
Jest ogólnopolska strona Ekstremalna Droga Krzyżowa, chyba www.edk, Edk.org chyba pl.
ADK.pl. Org.pl.
Na tej stronie, tak właśnie, tu na pewno gdzieś
Tu mamy to. Zaraz powiem dokładnie.
tutaj jest tak, www.edk.org.pl.
www.edk.org.pl.
I na tej stronie są wszystkie trasy, które są w Polsce. Ich będzie bardzo dużo, myślę, że dojdzie do liczby prawie ponad 400 na pewno, gdy wszystkie będą zarejestrowane i trzeba po prostu znaleźć.
Tu wybieramy Dziemiany, klikamy na mapce Dziemiany.
Tak, tak, tutaj właśnie wybieramy znajdź trasę albo znajdź rejon, to wyszukujemy Dziemiany i otwiera się kolejna strona i są dwie trasy. I klikamy sobie albo w trasę Świętego Franciszka, to jest długa trasa, albo Świętego Antoniego, krótka trasa. Jest taki formularz do wypełnienia. Wypełniamy te dane, które tam trzeba, przesyłamy i bardzo ważna rzecz, jest jeszcze, ukaże się taki kod rejestracyjny. Jeśli się zdarzy, że ktoś po prostu nie będzie uczestniczył, że chciałby zrezygnować, żeby tym kodem się posłużyć i wypisać się po prostu z tej listy.
Dziękujemy Państwu za rozmowę, dziękujemy siostrze za rozmowę i tyle informacji. Przypomnimy, siostra Mirona Turzyńska, koordynatorka projektu Ekstremalna Droga Krzyżowa Dziemiany. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję
Marta
Dziękujemy
również
Rodakowska.
uprzejmie. I Krzysztof Węcki, dziękujemy Państwu i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
i zapraszamy na trasy.